Dotąd jest szafka, nie? Dotąd jest szafka.
U góry masz bardziej.
Czyli musi, musi, czyli nie, nie, ale w tą stronę leci, no. Siedzi pan.
To ja oficjalnie gratuluję nowej kuchni, w nowym w ogóle wydaniu.
Dziękuję.
Od nas na początek miseczka, która przynosi przyprawy i szwedzkie wzornictwo i katalog dwa tysiące trzynaście.
Dziękuję. O, dziękuję. O, dziękuję.
Zapraszamy teraz do kuchni. Proszę się, proszę zobaczyć, powiedzieć, co się Pani podoba.
Pięknie, wszystko.
I czy Pani w ogóle, <laughs> czy Pani spełniła, czy spełniliśmy Pani marzenia?
No wszystko. Och, bardzo piękna. <laughs> O, jest śliczna.
Wystarczy przycisnąć.
Mhm, mhm, mhm.
Przycisnąć.
I się otworzy.
O, i to się otworzy.
Mhm.
Tak.
Pięknie.
I tutaj pokazuję temperaturę.
Mhm.
Tutaj proszę sobie później zobaczyć, bo są wszystkie papiery tego piekarnika, cała instrukcja obsługi.
Mhm, mhm, mhm.
Największym problemem było pogodzenie tego, że pani chciała dużą lodówkę, do tego zmywarkę, piekarnik, więc jakby tyle sprzętów zajmuje już większą część powierzchni kuchennej na dole, także powstaje problem z przechowywaniem. W małej kuchni jakby najważniejszą rzeczą jest znaleźć miejsce na takie rzeczy jak kubki, szklanki, talerze, garnki, tego jest bardzo dużo. Także trzeba dobrze zorganizować i przemyśleć przestrzeń. Najlepiej użyć jasnych kolorów, żeby tej kuchni nie zmniejszać optycznie, dobrego oświetlenia. Jeśli chodzi o zabudowę, to najlepiej zabudować jak najwyżej do sufitu. Tutaj jeszcze zrobiliśmy taki mały trik, żeby kuchnia wydała, wydawała się jednak bardziej przestronna, ponieważ musieliśmy wszystko zabudować w literę C, czyli w zasadzie na każdej ścianie są meble na dole. Tą ścianę zostawiliśmy wolną, tylko z okapem, no co daje wrażenie, że jednak jest troszeczkę więcej miejsca.
Ja chciałam podziękować bardzo Ikei, pracownikom Ikei wszystkim, wszystkim, którzy głosowali, całej rodzinie i, i najbardziej Łukaszowi, wnukowi mojemu. <laughs> Dziękuję.